No i mamy protest rolników, Księżyno Ignatki. Protest rolników. Księżyno. 20 luty. Blokada ronda od strony Łap. Stąd też mamy policję. To policja sobie zrobiła objazd. Puszczają przez Księżyno cały tranzyt. Mniej więcej wygląda. Ruch wahadłowy. Wszyscy, co jadą od Białegostoku do Wysokiego Mazowiecka na Łapy, są puszczani przez Księżyno wahadłowo i w drugą stronę cały tranzyt, który idzie od Łap Wysokiego Mazowiecka, jest puszczany wahadłowo przez Księżyno i dalej na Białystok. Słuchajcie, małe sprostowanie. Jednak tranzyt jest zawracany, natomiast przez Księżyno jest puszczony tylko ruch aut osobowych. Reszta wszystko zawraca. Blokadę, a tu mamy nawrotki ciężarówek. Jak możecie zaobserwować, czyli cały tranzyt idzie bakami, a auta osobowe normalnie przez miejscowość Księżyno.
Po chodniku. I tu macie zablokowane główne rondo wjazdowe, a tranzyt po prostu zawraca. Księżynem, Wysoki Mazowiec, Białystok, to policja już całkowicie zamknęła ruch, zaciągnęli po prostu taśmę, żeby już nikt nie wjeżdżał, nie robił się korek, czyli puszczają wszystkich bocznymi drogami, a rondo jest zablokowane. A ja zjeżdżam już do siebie. Jeśli relacja Wam się spodobała, łapka w górę. Jeżeli popieracie strajk rolników, łapka w górę, komentarz pod filmem. No, z tego co widzę, policja zrobiła tu objazd przez Niewodnicę, Klepacze i później dalej zapewne na Aleję Niepodległości i na Warszawę, ewentualnie dalej do centrum przez miasto, bo te wszystkie ciężarówki, cały tranzyt, który zawrócił w Księżynie przed rondem zablokowanym, a zmierza akurat w tą stronę na Białystok. Mamy Niewodnica Kościelna, a przede mną, z tego co widzę, ciężaróweczki, te, które zawróciły w Księżynie na rondzie. I policja po prostu zawróciła, nie puściła do miasta przez Księżyno, tylko tędy. To mamy jedno tam w oddali, nie wiem, czy będzie widać na wideorejestratorze, poleciała następna. No, zobaczycie, w sumie tak to mniej więcej wygląda. Jedna ciężarówka, druga ciężarówka.